Sznurek nie pamiętał dnia swoich narodzin. Z głębokiego snu obudził się dopiero w dużym, jasnym sklepie pośród innych sznurków wiszących równo na metalowych haczykach. Sklep nazywał się Papierniczy i był olśniewająco piękny, przepiękny. Inne słowo nie przychodziło Sznurkowi do głowy na nazwanie tego, co zobaczył. Na jasno oświetlonych regałach leżało mnóstwo kolorowych, lśniących przedmiotów, wśród których krzątała się miła pani. Jednak, jak szybko przekonał się Sznurek, to nie półki, nie pani sprzedawczyni, ani nawet nie kasa, z której zabawnie wyskakiwała szuflada pełna pieniędzy i biały kwitek zwany paragonem, były w sklepie najważniejsze. Najważniejsze były duże oszklone drzwi, przez które wchodzili klienci. Bez klientów sklep trwał w oczekiwaniu. Najczęściej przychodzili pracownicy bardzo ważnego urzędu, który stał za rogiem i podobno, jak opowiadały spinacze, pożerał codziennie ogromne ilości artykułów papierniczych. Kiedy smutni urzędnicy przekraczali próg sklepu, Sznurek zawsze drżał ze strachu, że zechcą go kupić. Za nic w świecie nie chciał zniknąć w paszczy bardzo ważnego urzędu, jak całe stosy ołówków, czarnych i niebieskich długopisów oraz białych kartek. Bały się tego i inne przedmioty, które kuliły się wtedy w sobie i szarzały. Dlatego podczas wizyt urzędników sklep tracił cały swój blask i wydawał się zupełnie nieciekawy. Ot taki zwykły papierniczy, mawiali lekceważąco dorośli, zaglądający tu czasem w pośpiechu po notesy i pióra do zapisywania swoich niezwykle pilnych spraw i telefonów. Trudno więc się dziwić, że to nie na ponurych urzędników, ani też na nieuważnych dorosłych czekały z utęsknieniem ułożone na półkach przedmioty. Ulubionymi i najbardziej wyczekiwanymi klientami sklepu były dzieci. Zawsze wesołe i z mnóstwem pomysłów. Przed świętami kupowały klej i kolorowy papier, po wakacjach pędzelki, kredki i gumki. Sklep papierniczy był ich zdaniem najpiękniejszym sklepem pod słońcem. No, oczywiście zaraz potem z zabawkami.
Kiedy dzieci pojawiały się przy wystawie, sklep, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, rozkwitał. Drzwi starały się wtedy otworzyć jak najszerzej, a wszystkie przedmioty wyglądać jak najpiękniej. Mazaki prężyły pierś, zeszyty z wrażenia stawały się jeszcze bielsze i nawet delikatne farbki akwarelki nabierały bardziej intensywnych barw. Bo wszystkie przedmioty doskonale wiedziały, że razem z dziećmi przychodziła do sklepu przygoda. A zaczynała się ona już na ladzie, magicznym miejscu, na które pani sprzedawczyni wykładała zdjętych z półek szczęśliwych wybrańców. To właśnie na ladzie temperówki, które nigdy jeszcze nie naostrzyły żadnego ołówka, kredki, które nigdy nic nie narysowały i niezapisane zeszyty stawały się jedyne i niezastąpione. Przedmioty, które do tej pory nie były nikomu potrzebne, uradowane opuszczały razem z dziećmi sklep i znikały za szybą, za którą zaczynało się prawdziwe życie. Jak często wieczorem wzdychała z rozmarzeniem gruba lada. Sznurek nie miał pojęcia, co to znaczy, ale był pewny, że jest to coś cudownego i niecierpliwie czekał, aż przyjdzie jego kolej i opuści sklep. Jednak mijały tygodnie, a wciąż nikt nie potrzebował zwykłego szarego sznurka. Sznurek zmarkotniał. Nie można mną narysować kolorowego obrazka, ani napisać pięknego listu. Nikt mnie nigdy nie kupi. Nawet bardzo ważny urząd mnie nie potrzebuje, rozmyślał. Aż pewnego dnia, kiedy już prawie stracił nadzieję, do sklepu weszła mała dziewczynka ze śmiesznymi kitkami i w okularach na nosie. Podeszła do lady, spojrzała. Nie, nie mylił się. Spojrzała prosto na niego. Poproszę ten, powiedziała. Właśnie taki sznurek jest mi bardzo potrzebny. Na te słowa sznurkowe serce zabiło mocno. Mnie, mnie, wybrała mnie. Szczęśliwej podróży! Drzwi życzliwie skrzypnęły na pożegnanie i tak zaczęło się dla sznurka długo wyczekiwane prawdziwe życie.
Pierwszym etapem była kieszeń, do której wsunęła go dziewczynka. Kieszeń była miękka, zielona i wcale nie pusta, jak się okazało. Obok coś zaszurało i Sznurek usłyszał wesoły, piskliwy głosik. Jak ci na imię? Jak mi na imię? Pomyślał w popłochu. Wszyscy zawsze mówili o nim po prostu Sznurek, ten Sznurek. I on sam też tak o sobie myślał. Ale czy to jest imię? Nie miał pojęcia. Jakoś jednak musiał odpowiedzieć, bo to coś obok wierciło się niecierpliwie. Jestem Sznurek, powiedział nieśmiało. I aż sam się zdziwił, że zabrzmiało to jak najprawdziwsze imię, które od tej pory, tak jak inne imiona, będziemy pisać dużą literą. Jestem Sznurek, powtórzył głośniej. A ty? Z rogu kieszeni wygramoliło się coś okrągłego, czerwonego, z czterema dziurkami w nosie. Ja jestem Guzik, przyjaciel Marianny. A kto to jest Marianna? Zapytał Sznurek. Jak to? Nie znasz Marianny? Przecież to jej kieszeń, zaśmiał się Guzik i zaczął opowiadać. Okazało się, że Marianna to ta miła dziewczynka w okularach. Ma 6 lat, młodszego brata Wojtka, lalkę Zuzię, mamę, tatę i dziadka w dalekim kraju. No i właśnie ten dziadek będzie mieć niedługo urodziny. Marianna z mamą kupiły więc prezent, zrobiły paczkę i chcą ją wysłać dziadkowi. Ale co ja mam z tym wspólnego? Zapytał Sznurek. Och, ty jesteś bardzo ważny. Wszyscy na ciebie czekają. Przecież paczka musi mieć porządny, mocny sznurek, żeby się nie rozleciała po drodze. Bez ciebie dziadek nie dostałby swojego prezentu. Sznurek poczuł się nagle taki ważny i potrzebny, jak urodzinowy gość. Już nie mógł się doczekać, kiedy zobaczy paczkę, no i ten tajemniczy daleki kraj. Ale mam szczęście, pomyślał uradowany. Tymczasem Guzik rozgadał się o Mariannie. Nie mógł się jej nachwalić, jaka jest wesoła i mądra, no a przede wszystkim ma wyobraźnię. Opowiedział, jak Marianna znalazła go na chodniku i uznała, że ślicznie błyszczy w słońcu, że jest na szczęście i że za nic go nie wyrzuci. To właśnie dzięki wyobraźni Marianny on, Guzik, mieszka sobie teraz w pustej kieszeni, zamiast marznąć na jakimś okropnym śmietniku.
Sznurek był bardzo ciekaw, co to właściwie jest ta wyobraźnia, która zamienia stary, niepotrzebny guzik w śliczny, ale nie zdążył zapytać, bo właśnie doszli do domu. Guzik został w kieszeni, a sznurek Marianna wyjęła i położyła obok pudła zawiniętego w szary papier. Nie mogło być wątpliwości. To była paczka. Mama Marianny właśnie wypisywała na niej grubym mazakiem adres dziadka. Tata naklejał znaczki, a Marianna z Wojtkiem dokładnie obwiązywali paczkę sznurkiem. Potem zanieśli ją na pocztę. Tam pani w okienku przybiła na paczce stemple i tak zaczęła się w życiu Sznurka wielka podróż. Podróż jednak wcale nie była tak przyjemna, jak można by sądzić. Prosto z poczty, razem ze stosem innych przesyłek, pojechali dużym niebieskim autem na dworzec. Wesoły peronowy samochodzik zawiózł ich następnie do wagonu, w którym było ciasno i okropnie niewygodnie. Koła pociągu stukały miarowo o szyny, stuk, stuk, puk, puk i kołysały tym rytmem, a Sznurek zasnął. Kiedy się obudził, jego paczka leżała wraz z innymi na wielkim, pustym placu. Nie wiadomo, skąd wiał silny wiatr, a nieopodal ryczał jakiś straszny potwór ze skrzydłami. Wszyscy bardzo się przerazili. Szary papier pakowy zrobił się nawet zielony ze strachu, ale na szczęście mały niebieski znaczek z napisem Par avion wytłumaczył im, że nie ma się czego bać. Bo to nie żaden potwór, tylko samolot, a ich paczka jest lotnicza, więc nie ma rady. Muszą do niego wsiąść. Sznurek trochę się uspokoił, a że w luku bagażowym, do którego powędrowały wszystkie paczki, było ciemno, znowu zasnął. Kolejną pobudkę zrobiło mu słońce. Świeciło ono mocno, gdy obwiązana sznurkiem paczka jechała samochodem przez dzielnicę kolorowych domków. Jak to ładnie! Zachwycił się Sznurek, ale nie miał kogo zapytać, gdzie się znajdują.
Szary papier przez całą drogę źle się czuł i jęczał w kółko. Niedobrze mi, och, jak niedobrze! Życzliwy niebieski znaczek lotniczy gdzieś się odkleił, natomiast znaczki pocztowe były bardziej zarozumiałe. Już na samym początku podróży oznajmiły, że są z rzadkiej serii i chociaż nikt nie wiedział, co to znaczy, przez całą drogę wyniośle milczały. W tej sytuacji Sznurek próbował zagadnąć inne paczki, ale te chyba go nie rozumiały. I trudno się temu dziwić. Każda pochodziła przecież z innego kraju. Mijali kolejne domki, samochód zatrzymał się, z szoferki wysiadł wąsaty listonosz, brał następną paczkę i zanosił do adresata. Wszędzie witano go radośnie, szczekały psy, śmiały się dzieci. Paczek ubywało, a listonosz jechał dalej. Sznurek zadrżał z niecierpliwości. Zupełnie jak w sklepie, pomyślał. Znowu czekam na swoją kolej i znowu nie mogę się doczekać. W końcu samochód listonosza zatrzymał się przed zupełnie malutkim żółtym domkiem, który otoczony był tak dużym ogrodem, że wyglądał, jakby za chwilę miał w nim utonąć. Listonosz sięgnął po paczkę obwiązaną sznurkiem i zawołał. Koniec podróży. Paczka była dość ciężka, więc chwycił ją mocno w obie ręce i zaniósł pod żółte drzwi. Zadzwonił. Za drzwiami zaszurało. Sznurek usłyszał zgrzyt zamka i w progu stanął starszy, siwy pan w okularach. Zza grubych szkieł patrzyły wesołe niebieskie oczy, które na widok paczki zaszły łzami. Ach, jaka to była wzruszająca chwila! Sznurek, gdyby tylko potrafił, na pewno by się rozpłakał. Ale ponieważ rzecz jasna sznurki nie płaczą, pociągnął tylko swoim sznurkowym nosem. Dziadek postawił paczkę na stole w salonie. Długo jej się przyglądał i gładził ręką, jak gdyby była jakimś miękkim, żywym zwierzątkiem, a nie tekturowym, sztywnym pudłem. Potem zaczął powoli odwiązywać sznurek. Miał duże, szorstkie dłonie i wcale nie było mu łatwo rozsupłać mocno zaciśniętych węzełków, które nie tak dawno, daleko, daleko stąd, w innym domu i w innym kraju, pieczołowicie zasupłały jego małe wnuki.
Dziadek jakby o tym wiedział. Może dlatego nie wziął nożyczek i po prostu nie przeciął sznurka, jak robi to wiele innych osób, gdy nie mogą się doczekać, żeby sprawdzić, co jest w paczce. Ale dziadek był inny. Dziadek był cierpliwy i nie lubił niczego niszczyć. Nawet zwykłego sznurka, który pocięty na kawałki nadawałby się tylko do wyrzucenia. Za tę powolność i cierpliwość Sznurek był dziadkowi bardzo wdzięczny. Czy to znaczy, że dziadek też ma wyobraźnię, o której mówił Guzik? Zastanawiał się. Kiedy w końcu dziadek uporał się ze sznurkiem, delikatnie zdjął z paczki szary papier pakowy i starannie go poskładał. Dopiero wtedy podniósł tekturową pokrywę i wyjął leżący na wierzchu list. Wszystkiego najlepszego, kochany dziadku, przeczytał głośno, ale głos mu zadrżał i resztę listu dokończył po cichu, ze wzruszenia co chwilę pocierając oczy ręką. Oprócz życzeń w pudle znajdował się piękny, drewniany zegar z kukułką. Dziadek pogładził go dłonią, nakręcił i powiesił na ścianie. A że była akurat godzina 4, zza malutkich drzwiczek wyskoczyła jeszcze mniejsza kukułka i ochoczo zawołała: kuku, kuku, kuku. Po wykonaniu swojej porcji kukań kukułka schowała się, ale dziadek długo jeszcze stał i wpatrywał się w zegar, jakby miał nadzieję, że wesoły ptaszek wyjrzy choć na chwilę. Jednak drzwiczki zegara pozostawały zamknięte i Sznurek poczuł, że razem ze zniknięciem kukułki jego misja się skończyła. Prezent dotarł do dziadka i on, Sznurek, przestał być potrzebny. Co się teraz ze mną stanie? Pomyślał z niepokojem. Tymczasem dziadek wolno podszedł do stołu i zaczął porządkować porozkładane tam przedmioty. Najpierw nad parą z czajnika odkleił z papieru pakowego wszystkie znaczki i umieścił je w grubym klaserze. Potem równo poskładany papier odłożył na półkę i wtedy przyszła kolej na sznurek. Może się jeszcze kiedyś przydasz. Mówiąc to, zwinął go w ładną ósemkę i włożył do szuflady biurka.